Dzisiaj będzie o przedawnieniu, czyli o czymś, o instytucji, która chroni dłużnika przed sklerozą wierzyciela. W jednym z wyroków wydanych przez Sąd Apelacyjny w Warszawie tam padło bardzo jasne stwierdzenie, że bank wskutek własnego zaniechania doprowadził do przedawnienia roszczenia o zwrot wypłaconego kapitału. Sprowadza się to do tego, że nie możesz sądownie wyegzekwować długu czy też zapłaty od swojego dłużnika. Natomiast ten dług jakby nie anuluje się, on jakoś cudownie się nie rozpływa w powietrzu, tylko on cały czas istnieje i jest zobowiązaniem naturalnym, które można zwrócić dobrowolnie. Kasza poszła, no to cyfrowe fałszywki muszą wrócić do banku, tak żeby bank mógł je niejako wyksięgować ze swojego bilansu. Jakbyśmy się jeszcze nie znali, ja jestem Zenon Frankster i prywatnie jestem frankowiczem, który pozwał bank już w 2016 roku. Zostałem też przez bank pozwany, jak i zawezwany do próby ugodowej. Natomiast sąd ustalił, że umowa o kredyt, którą zawarłem z bankiem, jest nieważna w całości, a także doświadczyłem upadku banku, jego niewypłacalności, jak i niezawisłości sądowej. Natomiast zawodowo jestem analitykiem, który wspiera prawników i kredytobiorców, robiąc kompleksowe analizy procesowo-ugodowe, które umożliwiają ocenę opłacalności podjęcia współpracy z kancelarią, jak i zawarcia ugody z bankiem. Jak również przygotowuję kompleksowe, wielowariantowe wyliczenia roszczeń do pozwów, tak żeby zabezpieczyć kredytobiorców przed ryzykiem sędziolotka, a także sporządzam opinie kredytowe dotyczące ryzyka stopy procentowej, jak i kursu walutowego. A skoro już się znamy, to przejdźmy do meritum odcinka, którym jest przedawnienie roszczeń. Zacznijmy od tego, że przedawnienie roszczeń to jest taka instytucja prawna, czy też konstrukcja, nie wiem jak to ładnie ubrać w słowa, która niejako służy do tego, żeby wierzyciel wiedział, że ma określony czas na działanie, a nie, że ja sobie wyhodowałem miliony monet w odsetkach karnych, to teraz cię pozywam. Nie, tak być nie powinno. Jeżeli ktoś ci zalega z kasą, to powinieneś od razu, że tak powiem, podejmować działania windykacyjne. Jeżeli takie działania windykacyjne przedsądowe nie odnoszą skutku, może wtedy ugoda, a jak nie, to proces. I jeżeli chodzi o procedurę cywilną i jak wyglądają procesy, no to sądy w tej chwili powinny badać w pierwszej kolejności, czy roszczenia nie są przedawnione i czy w ogóle są postawione w stan wymagalności. No bo przecież jeżeli roszczenie jest przedawnione, to bez sensu jest w ogóle prowadzić całe postępowanie, no bo co nam po wyroku z zapłatą dla przedawnionego roszczenia, którego nie da się wyegzekwować chociażby za pomocą komornika. Jeżeli chodzi o przedawnienie, to tak de facto wszystko sprowadza się do tego, że Dług jako taki nie wyparowuje, on cały czas istnieje, tylko staje się tak zwanym zobowiązaniem naturalnym i nie można go po prostu wyegzekwować w drodze sądowej. Czyli jeżeli bank jest mi coś dłużny, a roszczenie moje jest przedawnione, no to mogę pójść do banku z bombonierką i powiedzieć: słuchaj, zwróć mi kasę, bo wiesz, no fajnie by było, nie? Ale kiedy kredytobiorcy pozywali banki na początku, no nazwijmy to frankowej wiosny ludów, czyli w okolicach 2015 roku, czy też nawet wcześniej, to okazywało się, że wtedy sądy stały na stanowisku takim, że jeżeli spłacasz więcej niż 10 lat swój kredyt, przykładowo 13, to sądy stwierdzały, no tak, tutaj 10-letni termin przedawnienia, możesz dochodzić co najwyżej tych 10 ostatnich lat wpłat, a pozostałe 3, no niestety musisz się liczyć z tym, że bank ci tych pieniędzy nigdy nie zwróci, ponieważ jest to roszczenie przedawnione i ja ci czegoś takiego nie zasądzę. Czy to jest logiczne i słuszne podejście? No, jak dla mnie niekoniecznie, ale nie tylko dla mnie. Również Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wypowiedział się kilkukrotnie w tematach dotyczących przedawnienia. I co stwierdził? No stwierdził, że konsumentowi nie może lecieć bieg przedawnienia do momentu, w którym on nie wiedział, że jest oszukiwany, czy że coś mu się należy. No i faktycznie większość kredytobiorców nie miała zielonego pojęcia, że banki są nieuczciwe i po prostu zawyżają raty, które pobierają od klientów, albo że w ogóle pobierają je całkowicie nienależnie. I dopiero w momencie, w którym się dowiadują o tym, no to mogą, czy powinni od tego momentu, w którym się dowiadują, powinni podejmować działania mające na celu odzyskanie kwot nienależnych od nieuczciwego banku. I tak też się w tej chwili dzieje. Natomiast w tej chwili przejdźmy do tego, jak to jest z tymi przedawnieniami w zakresie roszczeń banku o zwrot wypłaconego kapitału, czy też kredytu. No i można powiedzieć, no przecież banki oczywiście niczego nie wiedziały, tak samo jak konsumenci, więc też możemy zacząć liczyć im ten termin przedawnienia od kiedy? No właśnie. Dobre pytanie. Jak pamiętam z mojej praktyki zawodowej, jeden z pierwszych kredytów frankowych, jaki miałem na tapecie, do którego robiłem wyliczenia do pozwów, to był kredyt bodajże z 2001 roku albo drugiego, jakoś tak. I tam to był kredyt frankowy, gdzie były tak de facto nie występowały w ogóle kursy bankowe, tylko kurs średni NBP. Później się pojawiły umowy kredytów frankowych, gdzie faktycznie już były tabele kursowe, które bank ustalał samodzielnie. No i tutaj wiadomo, już kilka lat później Komisja Nadzoru Finansowego wydała rekomendację: drogie banki, jeżeli chcecie bawić się we franki, to pamiętajcie o tym, żeby Informować klientów o tym, jak ustalacie kursy bankowe, które używacie do księgowania kredytu. No bo wiadomo, banki wypłacają złotówki, natomiast księgowo wykazują franeczki. I tak samo sporządzają harmonogramy, później robią przeliczenia i klienci mają znowu zwracać złotóweczki. Ustawa antyspreadowa pojawi się dopiero w 2011 roku. Również Narodowy Bank Polski w jednym z komunikatów, bodajże też z 2005 roku, powiedział, że jeżeli stosujemy te kredyty z tym podwójnym księgowaniem frankowym, które nie wynika z faktycznych przepływów pieniężnych, no to ta różnica pomiędzy kursem kupna i sprzedaży stanowi niejako ukryty dochód banku. A coś takiego jest niedopuszczalne, no bo przecież banki prowadzą działalność regulowaną i jeżeli chodzi o kredyty, mogą zarabiać tylko na odsetkach od kwoty wykorzystanego kredytu, a nie księgowanego kreatywnie. I również prowizję od kwoty udzielonego kredytu i od ewentualnie niewykorzystanego kredytu. Inne, że tak powiem, formy wynagrodzenia są niezgodne z ustawą, no, czy mające na celu obejście nawet takiej ustawy, tych limitów wynagrodzenia, to taka czynność prawna jest nieważna. A jeżeli jest nieważna, no to znowu pojawia się kwestia zwrotu świadczeń nienależnych. Nie wszystkie polskie banki oferowały kredyty we frankach, czy też umownie powiązane z euro, jenem, czy też dolarem. To tylko, o ile dobrze kojarzę, to było 30 bodajże banków na moim warsztacie, jeżeli chodzi o wzorce frankowe, które analizowałem. Dlaczego? Ponieważ zagraniczni ich właściciele powiedzieli, nie wolno wam tego robić, ponieważ my żeśmy się na tym przejechali na innych rynkach. Czyli reasumując, banki były ostrzegane przez nadzór. Niektóre banki były ostrzegane przez własnych właścicieli. A jak to się stało, że wprowadzili te produkty? No po prostu skalkulowali ryzyko biznesowe i je podjęli. Dlaczego? No bo potencjał zysków wydawał się być wręcz nieograniczony. No i faktycznie banki tutaj kosiły po prostu kokosy. W sumie nie powinny czegoś takiego w ogóle wprowadzać do obrotu. A jeżeli już, no to powinny, że tak powiem, pójść po rozum do głowy i w przeciągu 3 lat, zgodnie z przepisem bodajże artykułem 118 Kodeksu Cywilnego, żądać od klientów zwrotu tych kwot, podnosząc oczywiście, no przepraszamy, wprowadziliśmy wadliwy produkt, proszę nam zwrócić kasę przed terminem, nie? Słabo by to wyglądało. Banki idą w zaparte i twierdzą, że umowy są ważne, trzeba je spłacać. Natomiast jak się okazuje, że umowy są nieważne, co stwierdzają po prostu teraz masowo sądy, no to banki mówią, no to ale tak czy siak nie może być coś takiego, że roszczenie banku jest przedawnione. Klient nam musi zwrócić kasę, no bo, no właśnie.
No bo przecież te pieniądze są rzekomo od osób, które zakładają lokaty. No, tak nie jest w przypadku kredytu. Udzielenie kredytu to nie jest to samo, co udzielenie pożyczki pieniężnej. To są dwie odrębne czynności bankowe wyszczególnione w spisie rzeczy, które banki mogą robić w ustawie prawo bankowe. I źródła finansowania są zupełnie inne. Jeżeli chodzi o kredyty, tam bank kreuje pieniądze z niczego, robi klik. Jeżeli chodzi o kredyty, no to jest podpisywana umowa, klik, bank tworzy depozyt i ten depozyt daje do dyspozycji klientowi i on robi przelewy. Te przelewy są oczywiście w formie bezgotówkowej, no bo bank nie może tworzyć pieniądza gotówkowego, może tylko stworzyć z niczego niejako depozyt, który później puszcza w obieg, czyli powiększa niejako swoją sumę bilansową. Natomiast jak klient spłaca ratę, no to część kapitałowa idzie na umorzenie tego wytworzonego kredytu, natomiast odsetki stanowią jego dochód. Jeżeli spojrzymy sobie na kodeks cywilny, mamy ten artykuł 118, gdzie jest napisane, że roszczenia przedawniają się z upływem lat 3 dla przedsiębiorcy. Czytając to literalnie, od momentu wypłaty, czyli można powiedzieć, że wszystkie roszczenia banku są już dawno temu przedawnione, ale tak jak powiedziałem wcześniej, okazuje się, że sądy mogą bardzo różnie to interpretować i stwierdzać, że jednak nie, nic się takiego nie zadziało, a bankom się należy ochrona. Jeżeli ustalamy, że umowa o kredyt jest nieważna, czy też zawiera klauzule abuzywne, to na jaki moment badamy umowę? No na moment jej zawarcia, czyli podpisania. Nie patrzymy, co się wydarzyło po podpisaniu umowy, tylko po prostu badamy na moment zawarcia. I to oczywiście jest pogląd utrwalony w orzecznictwie sądowym. Również nawet Sąd Najwyższy wydał uchwałę, w której odniósł się do tego, że jeżeli badamy, to badamy umowę na dzień jej zawarcia. No i tutaj, jeżeli chodzi o przedawnienia, no to myślę, że też możemy spojrzeć na moment wykonania tejże umowy, czyli bankowi liczymy terminy w momencie, w którym on spełnił świadczenie nienależne wynikające z nieważnej umowy, czyli w momencie, w którym bank wykreował kredyt i postawił go do dyspozycji i zrealizował dyspozycję płatniczą, no to od tego momentu zaczynamy liczyć trzyletni okres przedawnienia. Czy tak być może? No, jak dla mnie jest to najbardziej logiczne. Natomiast jeżeli chodzi o logikę naszych sądów, to czasami, przyznam, niektóre rozstrzygnięcia sądowe potrafią bardzo, ale to bardzo być zaskakujące. Może trzeba liczyć ten trzyletni termin przedawnienia od momentu, w którym zostanie wydany wyrok w sprawie Frankowicza.
Oczywiście pierwszoinstancyjny, nie? No i tak patrząc sobie z mojej perspektywy, no to mojej, znaczy mojego konkretnego przypadku, no to ja bankowi złożyłem reklamację w 2015, w 2016 pozew, w 2022 jest, jak to się nazywa, wyrok dopiero pierwszoinstancyjny. Czy od tego momentu możemy liczyć dla banku przedawnienie i jego trzyletni okres? Nie, może lepiej poczekajmy, aż ten wyrok będzie prawomocny. No tak, tylko że ja jestem w sądzie apelacyjnym, który zawiesił moje postępowanie bezterminowo, bo bank został podzielony na pół i upadł. I, że tak powiem, ta część, która powinna zwrócić mi pieniądze, to teraz to już jest masa upadłości, którą zarządza syndyk. A syndyk masy upadłości Getin Noble Banku zbiera kasę przede wszystkim po to, żeby przekazać ją do Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. I teraz syndyk będzie, że tak powiem, realizował tutaj postępowanie upadłościowe, tylko czy on będzie w stanie to w ogóle zrobić? Jak on ma sporządzić listę wierzycieli, skoro nie wiadomo, ile postępowań, ile umów kredytowych jest ważnych, a ile jest nieważnych. Wyroków prawomocnych w sprawie Getinu jeszcze tak dużo nie ma. A teraz jeszcze pojawiło się pytanie, które trafiło do Sądu Najwyższego, czy możemy procedować w ogóle takie postępowania dotyczące Getinów upadłości w zakresie chociażby ustalenia, że umowa jest nieważna. No teraz część sądów właśnie zawiesza. I jak to się ma, jak to wpływa na terminy przedawnienia? No może jednak powinniśmy poczekać, aż będzie wyrok prawomocny. No przyznam, że jak dla mnie to jest po prostu nadużycie, no bo wiadomo, banki podjęły skalkulowane ryzyko, wprowadziły produkty, gdzie prawdopodobieństwo jest tego, że jest to po prostu jeden wielki fuck up, jest po prostu gigantyczne. I teraz czy mamy je tutaj głaskać i mówić, nie, słuchajcie, to nie może być tak, przedawnienie dla banku nie może tak działać. Reasumując, widzisz, przedawnienie jest relatywnie proste, jeżeli chodzi o czytanie przepisu w sposób literalny. Natomiast czy sądy będą stosowały literalną wykładnię, czy może będą chroniły banki? Ponieważ nie będzie im się mieściło w głowie coś takiego, że klient nie musi zwrócić kapitału, no bo przecież jak? Przecież ten kapitał skąd się wziął? No tak, ale większość sądów nie wie, jak działają banki. Sądy nie wiedzą, że banki tworzą pieniądz na klik. Natomiast kredytobiorcy czy też inni obywatele muszą na swoje pieniądze zapracować. Banki mogą je po prostu kreować. I teraz, czy przedawnienie takich wykreowanych środków jest zgodne z zasadami współżycia społecznego?
Pożyjemy, zobaczymy. Podejrzewam, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej będzie musiał wydać kolejne orzeczenia, w których będzie odnosił się do kwestii przedawnienia, tak żeby, mam nadzieję, polskie sądy zaczęły stosować standardy ochrony konsumentów zgodnie z polską konstytucją i unijną dyrektywą, czyli będą wyciągały wszelkie możliwe formy ochrony konsumentów, a możliwość uwzględnienia zarzutu przedawnienia jest jak najbardziej taką formą ochrony konsumenta, który jest przecież wiele lat wcześniej męczony przez bank poprzez finansowy wyzysk. Pamiętaj, żyjemy w państwie prawa i sędziolotka. O ile co do zasady bankowe roszczenie o zwrot kapitału jest przedawnione, o tyle wiele sądów może stwierdzić, że tak być nie może i nie uwzględni takiego zarzutu. Więc taka linia ochrony obrony konsumenta wymaga przemyślenia, przeliczenia. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, to proszę Cię, daj mi lajka, skomentuj i proszę udostępnij ten materiał komuś, komu może się on przydać. A tymczasem niech żyją szybkie sądy, które wydają sprawiedliwe wyroki zgodnie z przepisami prawa, a nie naciągają je tak, żeby chronić nieuczciwe banki przed twardym prawem, ale prawem.